Pierwszy reaktor, jak wiemy, został zbudowany w dwudziestym wieku. Dlaczego, ogłaszając odkrycie reaktora jądrowego, który ma dwa miliardy lat, naukowcy zszokowali cały świat? Gdzie znajduje się ten starożytny reaktor jądrowy? Kto go zbudował i jak działa? Dowiesz się tego w dzisiejszym odcinku, ale zanim zagłębimy się w ten temat, czy subskrybujesz już nasz kanał? Jeśli nie, to na co czekasz? Nie mogą cię ominąć nasze kolejne zaskakujące odkrycia. Reaktory zawierają i kontrolują reakcje, które wytwarzają ciepło w procesie fizycznym zwanym rozszczepieniem. To proces, w którym cząsteczka jest wystrzeliwana w atom, który następnie rozszczepia się na dwa mniejsze atomy i kilka dodatkowych neutronów. Niektóre z uwolnionych neutronów uderzają następnie w inne atomy, powodując ich rozszczepienie i uwalnianie większej liczby neutronów. Ta właśnie reakcja łańcuchowa uwalnia dużą ilość energii w postaci ciepła. Można ją następnie wykorzystać do wytwarzania pary, która napędza turbiny do produkcji energii elektrycznej. W przeciwieństwie do energii słonecznej i wiatrowej, które wymagają świecenia słońca lub wiatru, energia jądrowa może być wytwarzana o każdej porze dnia. Reaktory mogą pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę przez wiele miesięcy, jeśli nie lat, bez przerwy, niezależnie od pogody i pory roku. Podczas gdy w reaktorze jądrowym można zastosować wiele różnych materiałów, najczęściej używanym jest uran, który jest obfity i można go znaleźć w wielu miejscach na świecie. Pojedynczy granulat uranu zawiera tyle energii, co jedna tona węgla. Typowy reaktor wymaga około dwudziestu siedmiu ton świeżego paliwa rocznie, natomiast elektrownia węglowa o podobnej wielkości wymagałaby ponad dwóch i pół miliona ton węgla, aby wyprodukować tyle energii elektrycznej. Reaktor jądrowy jest stosunkowo nowym wynalazkiem, stąd nie dziwi nas zszokowanie całego świata, kiedy naukowcy ogłosili, że odkryli reaktor, który ma miliardy lat. Pewnie zastanawiacie się, jak to możliwe. To przenosi nas do miejsca znanego jako Oklo, które znajduje się w Gabonie na zachodnim wybrzeżu środkowej Afryki. Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, kiedy fizyk Francis Perrin zobaczył coś, co uważał za niemożliwe. Pracował w zakładzie przetwarzania paliwa jądrowego na południu Francji, badając ciemny kawałek radioaktywnej, naturalnej rudy uranu, który został wydobyty w kopalni w Afryce.
Badanie tej wysokiej jakości rudy z kopalni w Gabonie wykazało, że zawiera ona mniejszy udział uranu dwieście trzydzieści pięć. To tylko trochę mniej, ale wystarczająco, by badacze usiedli i podrapali się po głowach ze zdziwienia. Pierwszą logiczną reakcją fizyków na tak niezwykły stosunek U dwieście trzydzieści pięć było to, że to nie był naturalny uran. Cały naturalny uran zawiera obecnie zero przecinek siedemset dwadzieścia procent U dwieście trzydzieści pięć. Gdybyś miał go wydobyć ze skorupy ziemskiej, ze skał księżyca lub meteorytów, to właśnie byś znalazł. Ale ten kawałek skały z Oklo zawierał tylko zero przecinek siedemset siedemnaście procent. Co to oznaczało? Na początku fizycy przypuszczali, że ruda uranu uległa sztucznemu rozszczepieniu. To może wyjaśniać, dlaczego stosunek był niższy niż normalnie. Ale po uzupełniających analizach Perrin i jego koledzy potwierdzili, że ruda uranu jest całkowicie naturalna. Istniało tylko jedno możliwe wytłumaczenie. Skała była dowodem naturalnego rozszczepienia, które miało miejsce ponad dwa miliardy lat temu. siedemnaście naturalnych reaktorów jądrowego rozszczepienia pracowało na obszarze, który dziś znany jest jako Gabon w Afryce Zachodniej. Co prawda energia produkowana przez te naturalne reaktory jądrowe była skromna. Wystarczyłaby do zasilenia około tysiąca żarówek. Dla porównania, komercyjne elektrownie jądrowe z reaktorem ciśnieniowym z wrzącą wodą wytwarzają około tysiąca megawatów, co mogłoby zasilić około dziesięciu milionów żarówek. Jednak pomimo skromnej mocy, reaktory jądrowe Gabonu nadal są niezwykłe. Przecież spontanicznie zaczęły działać około dwóch miliardów lat temu. Co więcej, wiele radioaktywnych produktów rozszczepienia jądrowego było bezpiecznie przechowywanych przez dwa miliardy lat, co stanowi dowód na to, że długoterminowe, geologiczne składowanie odpadów jądrowych jest wykonalne. Ich wyjątkowość potwierdza również fakt, że do tej pory nie odkryto żadnych innych naturalnych reaktorów jądrowych. Na nieszczęście dla nauki szesnaście naturalnych reaktorów w Oklo zostało zniszczonych, całkowicie wydobytych dla ich bogatej rudy uranu. Naukowcy dysponują jedynie ograniczonymi próbkami, na których mogą prowadzić badania. Nie powstrzymało ich to jednak przed próbą ustalenia, co umożliwiło ich działanie.
Warunki, w których rozszczepienia jądrowe mogłyby spontanicznie rozwinąć się i utrzymać, są bardzo podobne do warunków, w których reakcje jądrowe zachodzą w reaktorach stworzonych przez człowieka. Po pierwsze, naturalna ruda uranu musi mieć wysoką zawartość uranu, a do tego musi mieć grubość i geometrię, które zwiększają prawdopodobieństwo spontanicznego, naturalnego rozszczepienia uranu. Dodatkowo uran musi zawierać znaczną ilość rozszczepialnego uranu dwieście trzydzieści pięć i konieczny jest również moderator. Coś, co może spowolnić neutrony wytwarzane podczas rozszczepiania. Ostatnim warunkiem jest brak pierwiastków w pobliżu, które hamowałyby samopodtrzymującą się reakcję jądrową. W Gabonie bogate złoża uranu powstały około dwóch miliardów lat temu w morskiej warstwie piaskowca w basenie Franceville. W dolnej części tej warstwy pierwotnie znajdowało się wiele drobnych kawałków minerałów zawierających uran. Wody utleniające rozpuściły minerały i skoncentrowały uran w kilku złożach w górnej części warstwy piaskowca. Rozszczepienie uranu mogło się rozpocząć, gdy stężenie uranu osiągnęło dziesięć procent. Z kolei złoża uranu Gabonu, w których rozwinęły się naturalne reaktory jądrowe, zawierały około dwudziestu pięciu do nawet sześćdziesięciu procent uranu. Tak więc spełnione zostały dwa z czterech warunków do opracowania naturalnego reaktora rozszczepienia jądrowego. Istniały znaczne stężenia uranu, a ten uran nadal zawierał znaczną ilość wysoce rozszczepialnego uranu dwieście trzydzieści pięć. Pozostałe dwa warunki również zostały spełnione. Woda była w stanie przeniknąć do przepuszczalnego piaskowca zawierającego złoża uranu i działała jak moderator neutronów. Nie było również znacznych ilości pierwiastków absorbujących neutrony, które hamowałyby samopodtrzymującą się reakcję rozszczepienia. Wszystko to dostarczyło idealnego przepisu na naturalny reaktor rozszczepienia jądrowego. Jednak długoterminowa konserwacja naturalnych reaktorów jądrowych Gabonu jest być może nawet bardziej godna uwagi niż same reaktory. W końcu przetrwały one aż dwa miliardy lat. Być może działały również w innych miejscach na Ziemi, a my nie znaleźliśmy jeszcze dowodów na ich istnienie. Nie zmienia to jednak faktu, że naturalne reaktory Gabonu są unikalne i niezastąpione.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostaw łapkę w górę i napisz komentarz, jeśli Ci się podobało. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Cześć!